Wstałem sobie rano i patrzę, nowy update w Cat Goes Fishing. No to mówię, nagrywam. I tyle. Może najpierw bym sprawdził, co jest w katalogu. O, a. O kurwencja. Tego sporo będzie. Tego wszystko raczej tutaj mam. O kurwa. Ja pierdolę. Co to za gówno? A może tu coś będzie? Na pewno coś będzie. Ja jebie. Rumored to live in the deepest depths. Young Cusper. What? Jak to wygląda, kurwa? Czemu tyle tego jest? To jest jakiś swordfish mały. Ja cię pierdolę. Aha, że ten już wyginął. Ta, to sobie połapałem. Ale co do chuja? Co to jest? Jakiś Ancient Kingfish. Tutaj na pewno coś jeszcze będzie, bo macha tego, macha lawa nie złowiłem. Co do kurwy. Ja ten, po prostu może zacznijmy od patrzenia po cave'ach tych normalnych. Ja nie wiem totalnie, co tu będzie. Może bym kupił tą czapkę bateriową. Bo trochę nam to zajmie mimo wszystko. Na tym odcinku, kurwa, na tym odcinku. Proszę bardzo. Explorer, dobra. Nie wiem, szczerze nie wiem, czego się spodziewać. Spodziewałem się chyba wszystkiego w tym momencie. Nie wiem, czy one będą tylko tam, w tamtych rejonach na prawo, czy też mogą być tutaj, w tych jaskiniach aktualnych, zostaw mnie, obecnych, które tutaj mamy. Tutaj jak patrzę, tutaj nic nie widzę, tylko te zwykłe ryby, które zawsze były. Te chłopaki, fajne. Zębate. Tylko weźcie mnie zostawcie aktualnie, bo ja nie potrzebuję was. Tutaj są te nightfishe duże, to one po prostu są. Czyli raczej tutaj nic nie powinno być. Wszystkie ewenementy, kurwa, ewenementy raczej będą <clears throat> tam po tej prawej stronie, w tych jaskiniach oraz tam tak dalej. I ogólnie, żeby mieć dostęp do tych wszystkich nowych, to należy mieć tego Explorer, nie tego Explorer, tylko tą łódkę, którą się da zdobyć tylko poprzez haksy. Ja się patrzę teraz na radar cały czas, ja wdupiam to. Ale jak żyję w najgłębszych głębinach, to on może być gdzieś na samym dnie. Znaczy, na chuj będzie na samym dnie.
Nie wiem, tu sprawdzę. Pewnie tutaj ni chuj nie będzie, ale dlaczego by nie? Tylko nasze kochane lemonbaki tu są. Stara gwardia nasza i Stormy. No to tutaj jest. Nie na burzy. No to ostro. Stara gwardia, te frajerzy się tutaj bugują w tych. To jest in. No to tak, no to wszystko jak powinno być. Czy nic tutaj nie ma nowego? Ha. Jest moga nasza. No to tak, to tutaj wszystko jest tak, jak być powinno. Czyli cały syf, który się dzieje, powinien się dziać tam, na tam, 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 tam. Czemu ta gra mnie tak laguje? Kurwa, twoja mać. Czyli cały syf, który się dzieje, dzieje się tutaj, w tych rejonach. I chuj, schodzimy. No to będzie ciekawe, jak ja pierdolę. Te cave'y to jest pojebany system. To są stare ryby, to już było tutaj. Jest ten glacier. On jest bardzo ładny, bardzo ładny. Co to jest? Wjebała mi latarkę. Ty szmato! No chyba kurwa coś się gniecie. I na chuj ja tą czapkę kupowałem. Da się tutaj kupić, ja pierdolę, no. No wziąłem i ojebała latarkę. Co to jest za gówno? Który to jest? Bullbeater. Dosłownie. Bullbeater, ja pierdolę. Chłop mi dosłownie ojebał tą. Co to jest? To jakiś ultra kusper, kurwa. To jest kurwa ultra kusper to jest. Gdzie on spierdolił? O to chuja. Pierdolę, pierdolę, ale będzie ostra zabawa tutaj. To nie, to jest Mustard Fish. To jest jakiś większa wersja Mustard Fisha? Ten ziomuś tutaj? No chuj, to jest jakiś większy Mustard Fish. Czy tutaj coś dalej jest jeszcze?
Gdzie jest. Jakiś ziomek tutaj na samym końcu. O, ten ziomek. No dobrze. Nie wiem, co ja mam myśleć na ten temat. Super ciekawy będzie. Idę go złapać, taką Mushelfisha. Wersja kurwa big. Wersja kurwa lepsza. Ej, stary. Mam nadzieję, że ciebie nie trzeba jakoś być specjalnie. Ta, ty po prostu jesteś. Normalnie, tylko ktoś będzie ściągnął w dół. Ale tak każdy w sumie. No to jest jakiś Musselfish kurwa większy. No jak chuj. To też jakieś nowe. Ziomale. Zejdę tam w dół. Elder Musselfish, dosłownie. To jest jakiś to large pewnie, co nie? Tak, dosłownie. Strong currents. Migrated to the area. No ty, no nie, no to nie żaję. To jest żółty karp, kurwa. No dosłownie. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Jakiś ziomek taki potężny. Nie w tej grze komputerowej. Wytyfy. Przydałoby jeszcze zajrzeć się na ten. Na silos. Mam nadzieję, że tam nic nie będzie, co mi opierdoli bajta tego, latarkę znowu. Kurwa człowiek normalnie nie może z latarką pojechać na cave'y. Jakiś chuj przyjdzie, mu tą latarkę wpierdoli. A kij, lecimy. No, kij, lecimy w dół. Ten frajer będzie mnie gonił pewnie. Znaczy, to jestem pewien w 100%, nie, że on będzie mnie gonił. Znaczy, jest w tym nadzieję, że on się nudzi po jakimś czasie. Ta wala... Nawet kurwa nie próbuj. Gnoju, zawisny. Bo co mam światło, ty... Ty szmat... No poważnie.
Nie wiesz co? What the fuck? Mogę złapać normalnie. Na huge hook? Znaczy mega hook? Co jest do tego kurwica? Jest! Tylko on się będzie kurwa walczył ze mną. Ło, kurwica. Jebany jaki gigant. Ja pierdolę, jakie bydle. Bratku. Zapraszam ciebie tutaj ze sobą. On dosłownie ma taki sam system jak ten, jak Tiger Shark. Będzie się kurwa kręcił w nieskończoność. I wkurwia mnie tylko. Znaczy wiesz, ja mam czas, nie? Chyba, że już. Już. Great Casper chyba. What the fuck? To jest to ten ziomek. Starożytne geny, ja pierdolę, co tu się dzieje w tej grze? Co się stało z tą grą? Jakiś wielki chuj tu jest. Jakiś kurwy, co mi jedzą światło. Zaraz cię dopadnę, frajerze. Będziesz wybombiony będziesz zaraz. Tylko by było dostać jakąś średnią rybę, poproszę. Dziękuję. A chyba będziesz wybombiony będziesz. Gościu. Jak się tylko do ciebie dopadnę, kurwa, tylko mi przyjdziesz ojebać tą latarkę, to cię tak wykurwię w kosmos. Nie ten przycisk. Wyjazd. Kolego. Powiedziałem wyjazd, zostaw mnie w spokoju. No ty jebany. Możecie mnie zostawić, dajcie mi spokój. Święty. Kurwa! Nie zdążyłem. To jeszcze raz. Albo tak na śmiechu. Pójdę na ciemno. Na czarno. O kurwa. To świeci się. Teraz ta gra jest jeszcze bardziej straszna niż była. Tu nic kurwa nie ma.
Gdzie jest mój silos kochany? O, tutaj. Się bałem, że spierdolił. No to nie tutaj jest. Ej, stary. Chcesz się złapać? Brachu. Chcesz? Nie chcesz. Ja pierdolę, no. Czy wy macie ochotę może przyjść tutaj złapać się? Chłopaki. Nie widzę się totalnie, ale nie chcesz. Jakiś kurwa JJ Joker jest. No co tu jest? A tu jest silos. Nie, tu nie ma silosu. Nie jest tutaj, dobra. Tutaj jest silos. Co tu się dzieje w tej grze? Kurwa, nie wiem, co tutaj jest. Będzie, co to jest? O, jakiś fileciarz. Ej. Jesteś, dobra. To się błyszczy, jebaństwo. Nie widzę totalnie, co to jest. Jest ciemno jak w dupie. Ale się chuj błyszczy. Ale jest ciemno. Panie smoczku, proszę wyjazd robisz. Proszę wyłowić chłopaka. W ogóle się burza zrobiła. Ja pierdolę. To wyjebiście. Nie widzę, co złapałem. Nie widzę, co złowiłem. To to jest za ziomek? Goldfish. Kurwa. To jest medium pewnie będzie. Goldfish. Zub. The skeletons. Chuj cię wie jaki. O jest. No to super. Nie jest goldfish. No, dwa razy jest w tym samym twice, w tym samym miejscu. No nie wiem, złapałem go. Nie wiem, to trzeba chyba na... Co nie tych, że łowić na czarno? Chyba wszystkie trzeba łowić w czarno, po prostu tutaj teraz, bo ten głupi gnój mi teraz spokojnie da. Spoko by było wrócić teraz do bazy.
I to noc przeczekać. To się dzieje, Noctis. Pewnie w cave'ach wszystko będzie też. I tam po prawej bardziej. W głębinach, na samym dole. Jeżeli ziomek żyje w tym. Ten koleżka. Który koleżka? Nie, nie pewnie żaden z tych. Ale któryś koleżka tutaj był taki. Deep Caves Under the Reef. Ale tu był taki jeden, chyba to był w ogóle. A nie wiem, który to był, ale któryś tam był, żeby... Który żyje na samej głębokości głębokiej. Rozumiecie? W chuj głęboko, po prostu w chuj głęboko żyje. No i dobra. Może przydałoby się tak sprawdzić te cave'y, co są tam pod rafą koralową. Finny Face w ogóle są to złapania. Jako quest. Żebym ja tylko wiedział, gdzie one są, może to może to złowił. Kurwa. To nie chuj ci nie wiem, nie chuj ci nie powiem, gdzie one są. Po prostu nie wiem, gdzie one są. Spróbujmy. Daj mi spokój, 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 daj mi spokój. Kurwa. Możecie wyjazd robić wszyscy? Po kolei? Przepraszam bardzo, ale tutaj bardzo bym chciał coś wyłowić. Sensownego w tej grze komputerowej. No nie was, dajcie mi spokój, kurwa. Tam teraz tylko jedną bombę, która chuja zrobi. To jest ten kryształowy ziomuś, dobra, to tutaj na siebie pchać nie będę. To tutaj wiemy, co jest. To jest nasza stara gwardia lemonbakowa. To jest kolejny glacier. To raczej nie warto ruszać głębiej. Ale ruszę głębiej. Bo mi opierdoli latarkę. Koleżka. Nienawidzę go już. Dopiero zaś odkryłem tą rybę, już jej kurwa nienawidzę. Bullbiter jebany.
Coś starego. Nie wiem, nie widzę. To już chyba wyszliśmy stąd, nie? Tak, wyszliśmy już. Zajebiście się bawię w tej grze komputerowej. Wkurwiony jestem trochę na tego jebanego Bulbitera. Dobra. Chuj, lecimy. Się będę pierdolił tańcu i teraz każdy będzie wysadzony. Trzeba mieć refleks, żeby wywalić tego frajera. Trzeba mieć refleks, żeby się go pozbyć. Bracholu. Czym ty masz mnie w dupie? Dobra. Jeśli mi to nie, wiesz, nie przeszkadza. Ciekawe, czy coś będzie jeszcze. Te żółte chłopaki. Wypierdalają stąd ogólnie. Jest skała. O kurwa. Tu jest zdecydowanie coś więcej. Oj, tu jest coś więcej. Tu jest jak chuj coś więcej. Tego jednego wyjazd robisz. Czyli on się interesuje naszym sprzętu do jakiegoś poziomu. Powyżej chuju. Powyżej poziomu pewnego on już ma nas w dupie, zostawia. To jakiś sens mam. Dlatego nienawidzę. Ja chcę, żeby umarł. Jest garb. Ciekawe, co oni piszą. To będzie medium.
A, że po prostu nudna ryba. No i chuj. No dobra, pasuje. Tam są takie, ale tam się jakoś inny będzie dziać, kurwa. W tych jaskiniach. E. Pierdolę. To nie tak do słupa, kurwa. Chodź tutaj się złap. No. Czekaj, bombę trzeba kupić, bo ten frajer przyjdzie zaraz. Daj mi ojebać swoją przynętę. Czy latarkę. Gnoju pierdolony. Widziałem go. Jakiś stary pijany. To jest jakiś mały brimble. Ty, ej. Chodź tutaj. Kurwa, mały brimble. W sumie to ma sens to wszystko. Biorąc pod uwagę nazwę update'u, starożytni przodkowie, to ma wszystko sens, jeżeli chodzi o to wszystko. To jest duży mustard fish, mały brimble, to jest bramble. Kurwa mać, to jest super nazwa. Dosłownie. No, bramble. The brimble is much more active, stopping small fish straying into the plateau. It seems to be putting some. Co? Kurwa. Ta gra jest pojebana. Czy czegoś broni? Ja się wezmę, kurwa, to wiem co. Choćby, kurwa, skały srały. Lecimy tam. Jeszcze raz. Kurwy. Nie siedzi jak ten słup soli, tylko zapierdala po mnie. To faktycznie jest bardziej aktywny. Stary cię bije? Nie on chyba. O kurwa. Faktycznie tu coś jest. Ten chłop. Ej, stary. O fuck! Co to? Jest duży. I brązowy. I nie mam pojęcia, jak go złapać, ale chcę to zrobić.
Co chuj nie wiem jak, ale chcę, muszę. Coś na ten temat? Duncan. If you lol, it impossible to get. Kurwa mać. Aha! Chyba wiem. Coś, co miałoby sens. Coś, czego zrobienie miałoby sens, to rozjebanie jego armoru. Jak rozjebie jego armor, to będę mógł go złapać. Czy to ma sens? Może. Jest kurwa genialny. Pewnie nie o to chodzi, ale... Zobaczymy. Gruby. Chodź tutaj. Stary, ej, chodź. Wyjebać nie mogę. No, nie działa. Jestem idiotą jednak. Kurwa twoja mać. Nie poszło. Tu głębiej bym wszedł? Nie, nie, nie wejdę tu głębiej. Czyli trzeba tędy przejść po prostu. Nie wiem, po prostu chyba jestem za głupi po prostu, żeby złapać to. Ale tak myślę, że to może mieć sens, żeby po prostu wziąć tego armor i rozjebać mu. Tylko jak? To jest dobre pytanie też. Jeżeli miałbym to zrobić, to jak? Tutaj coś jest. Ej. Masz mnie w dupie. Jak kurwa każdy. To jest jakieś małe chujstwo, które nie wiem, co tutaj robi. Ale śpi się na ziemi. Będziesz mnie Twój stary się puszcza. O. <laughs> No ty szmato jedna. Nie będzie prosty. Przeprawa tutaj. Co spoko by było odkryć, jak się pozbyć tego gnoja zawalonego. Może tam wziął, popłynął tam na sam koniec, zobaczył odnośnie tego zioma, co tam jest na końcu. Tam jest jakiś chłopak na końcu. Nie wiem, ten ostatni huge'owy. Jestem na końcu i chciałem zobaczyć, o co z nim chodzi. Ten chłopak. Ej. Bratku. Kolorowy. Nie spierdalaj ode mnie. Blox. Misiu kolorowy. Co tu się dzieje? Czemu masz taki kurwa... Niebieściutki jesteś. Fajny. Nie spierdala. No kurwo.
Nie lubi mnie. I dobrze, też go nie lubię. Jak kocha, to wróci. Ale może coś wiadomo o nim. Już. Nie, nie, no i chuj. Kolego. Ja sobie negocjować nie będę. Wyjazd robisz. Już pół godziny prawie, to może kurwa by się przydał skończyć ten odcinek. W końcu. Może bym kiedyś jakiś inny nagrał więcej z tego. Mhm.